Witam wszystkich w dziś dość nietypowym filmie, ale jeśli już ktoś od jakiegoś czasu obserwuje kanał, to wie, że publikowałem w przeszłości wideorelacje oraz wideogalerię ze zdjęciami sklejonych przeze mnie modeli. I dzisiaj ten film jest wyjątkowy, ponieważ stykają się tu dwie skrajności. Z jednej strony jest to mój ostatni film z tej serii, bo dotychczas pokazałem na playliście wszystkie moje sklejone modele, jakie posiadam w swojej domowej kolekcji, poza tym dzisiejszym. Ten film, można powiedzieć, że zamyka tę serię, ponieważ nie mam innych sklejonych modeli, które mógłbym Wam pokazać. Z drugiej strony w tym ostatnim filmie chciałbym pokazać Wam mój pierwszy kartonowy model samolotu, jaki kiedykolwiek skleiłem w życiu. Po powrocie do pasji jest to mój pierwszy samolot. W latach młodości nie pamiętam, abym jakiś ukończył do końca, chociaż coś tam próbowałem. Może dzisiejszy film jest dla mnie formą relaksu i wspomnień, tudzież nie będzie on dłuższy niż piętnaście minut, bo chciałbym nabrać nieco sił do produkcji kolejnego filmu z serii relacji Vittorio Veneto oraz przygotować dla Was świąteczną niespodziankę, otwierającą zupełnie nową serię filmów, być może ta, trochę takich dla mnie odpoczynkowych, trochę rozrywkowych, lekkich, ale bardzo, bardzo przepełnionych inspiracją. I nie, nie będzie to kolejny film motywacyjny, ale coś, co obejmie swoją treścią modelarstwo, które preferujecie. Będzie to seria, która otworzy mój kanał modelarski na nowe fronty modelarstwa, które dotychczas były zamknięte jedynie w szkutnictwie, statkach i okrętach. Zachęcam Was do zabrania udziału w ankiecie w zakładce posty na stronie kanału. Zapytałem Was o kierunek modelarstwa, jaki Was interesuje i dzięki tej ankiecie oraz komentarzom będę mógł lepiej przygotować się i poznać dziedziny modelarstwa, którymi będziemy się opiekować na tym kanale. I z góry przepraszam, że nie odpisuję Wam na wszystkie komentarze pod tą ankietą. Oczywiście czytam je wszystkie, a przeczytany przeze mnie komentarz oznaczam serduszkiem. Przechodząc do dzisiejszego filmu, nie liczę tu na rekordy oglądalności, bo wiem, że prezentacje modeli nie interesują wszystkich, ale być może zostaniesz, drogi widzu, modelarzu, a może sympatyku historii na dłużej i usłyszysz to, co chcę dzisiaj opowiedzieć o determinacji w dążeniu do celu i braku strachu do przyznawania się do błędów. Bo każdy je popełnia, nieważne na jakiej płaszczyźnie życia spotykamy niewłaściwe osoby na swojej drodze, podejmujemy niewłaściwe decyzje albo po prostu sklejamy model w niewłaściwy sposób. I właśnie dzisiaj chciałbym o tym opowiedzieć, a przy okazji oglądania zdjęć możecie sami te niedoskonałości zauważyć, dlatego proszę o łagodną krytykę w komentarzach, jeśli taka się znajdzie.
Sklejając ten model miałem dużo frajdy, bo części do siebie pasowały, były duże, a przede wszystkim pasowało poszycie kadłuba, a to cieszy. Niestety nie podoba mi się dziób samolotu, który <laughs> nie wiedzieć czemu został zaprojektowany w taki sposób, no, że nie widać tego charakterystycznego dla F szesnaście zadziornego noska skierowanego w dół. No cóż, ja już z tym żyję, a błąd ostatecznie no, został. Chociaż jakiś czas później skleiłem drugi samolot myśliwski F szesnaście, którego wideogaleria również znajduje się na moim kanale i tam już bardziej postarałem się zwracać uwagę na popełnione błędy podczas sklejania pierwszego modelu. Nie podoba mi się osłona kokpitu pilota, jest przyciemniona specjalną farbą od Tamiya T S siedemdziesiąt jeden i jeśli dzisiaj miałbym ją wykonać ponownie, prysnąłbym tylko jedną chmurkę tego specyfiku, a nie dwie, jak miało to miejsce w tym przypadku. Sam temat modelarski jest nietypowy, no, jak na moje zamiłowania, bo kolejnym modelem w kolekcji nie była jednostka pływająca, a właśnie samolot myśliwski. Decyzja rozpoczęcia budowy była spontaniczna, trochę podyktowana chęcią spróbowania się w modelarstwie lotniczym, po trochu smaczek z konkursu modelarskiego w Koszalinie, na którym miałem okazję się pojawić, a naoglądałem się tam mnóstwo dzieł sztuki z dziedziny lotniczej i nie tylko. Potraktowałem ten model jako wakacyjny, odpoczynkowy, ale na dłuższą metę dał naprawdę sporo do myślenia i choć takie modele jak samoloty wydają się być prostsze niż budowanie okrętów, to myślę jednak, że każda gałąź modelarskiej sztuki ma swoje słabsze i mocniejsze strony, swoje trudności i wyzwania, z którymi musimy się mierzyć. I chyba dlatego warto czasem stanąć w miejscu, zastanowić się i pomyśleć, gdzie popełniło się błędy i nie bać się o tym mówić. Samoświadomość powoduje, że stajemy się nie tylko lepszymi modelarzami, ale również lepszymi ludźmi. Sam model przedstawia samolot F szesnaście D Block pięćdziesiąt dwa plus w skali jeden do trzydziestu trzech, który był zakupiony wraz z zestawem dodatków do modelu dostępnych na stronie producenta W A K. Zeszyt sygnowany jest numerem sześć siedem dwa tysiące osiemnaście, a autorem modelu jest Jerzy Janukowicz. Autor projektu jest ceniony wśród modelarzy, dlatego nie spodziewałem się kłopotów podczas sklejania mojego pierwszego moletu, modelu samolotu. Na którymś z forum wyczytałem, że model można skleić w tydzień, tym bardziej zainteresowałem się tematem, gdyż w krótkim czasie można powiększyć kolekcję istniejących modeli, a sam model prezentuje się naprawdę nieźle. Budowa modelu, oczywiście moim tempem, trwała około trzynastu dni bez uzbrojenia, które okazało się dość czasochłonne i z dokończeniem uzbrojenia nie przekroczyło kolejnych piętnastu dni. Cały model możecie skleić w miesiąc, a jego koszt w wydawnictwie to trzydzieści złotych. Nie przewidywałem zmian innych niż sugeruje instrukcja obsługi, ale aby uplastycznić nieco model, wykonałem go z następującymi wariantami.
Drukowane koła trzy D kupione w sklepie W A K, tłoczona owiewka kabiny pilota, również kupiona w sklepie W A K, wspomniana przyciemniana owiewka kabiny pilota za pomocą sprayu od Tamiya, wyposażenie kabiny pilota zgodnie z instrukcją, która była w zeszycie, otwarte wnęki kół, czyli to jest model wersji lądowej, i otwarte hamulce. Budowa nie należała do spektakularnej walki skalpela i kleju, niemniej model wymaga jak każdy cierpliwości i szacunku do materii. Części w tej skali należy pasować przed montażem, czego skutkiem jest ogólna satysfakcja z dopasowanych segmentów poszczególnych części kadłuba. Sklejanie modelu nie sprawiło trudności, więc mogę polecić go spokojnie osobom z niewielkim zasobem doświadczenia praktycznego w budowie modeli kartonowych. Myślę, że gdyby nie przerwa spowodowana zmianą sytuacji w prywatnej sprawie, jego budowa nie trwałaby dłużej niż miesiąc, jak już wspomniałem. Mimo że budowa trwała w okresie wakacyjnym na przełomie lipca i sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to uzbrojenie zostało dokończone dopiero w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a po tygodniowej przerwie dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a więc około dwóch lat temu, ukończyłem ostatnim pociskiem kierowanym J A S S M model F szesnaście D. Model został całkowicie sklejony w klasie standard oraz w wersji, w jakiej został zaprojektowany przez projektanta Jerzego Janukowicza, mimo zastosowanych uproszczeń oraz, jak bywa w modelarstwie teoretycznym, znawcy i pasjonaci tematu znajdą pewne nieścisłości, ale ja kierowałem się raczej sklejeniem modelu tak, jak wyszedł z drukarni, niż skupianiu się na dodatkowej waloryzacji i ulepszeniach czy poprawianiu błędów merytorycznych. Osoby, które mnie znają, wiedzą, że moją słabością są okręty z okresu drugiej wojny światowej, będące w służbie dla polskiej marynarki wojennej. Model samolotu myśliwskiego miał być eksperymentem oraz oderwaniem się na krótki czas od mniejszych części w skalach jeden do dwustu i jeden do trzystu. Oceniając ukończony model, wyszedł na tyle, na ile pozwoliły umiejętności oraz sam projekt części znajdujących się w zeszycie. Polecam go głównie każdemu, który myśli o powrocie do hobby oraz wyczynowym modelarzom, którzy w krótkim czasie pragną powiększyć swoją kolekcję o widowiskowy model współczesnego samolotu myśliwskiego. Chciałbym podziękować wszystkim za podglądanie relacji i mimo że model nie należał do spektakularnej budowy, cieszy oko, a tym samym powiększa moją kolekcję modeli kartonowych o jednostkę latającą, która jest pierwszą i z uwagi na lekkość i entuzjazm, z jakim podszedłem do budowy, na pewno pozostawi miłe wspomnienia oraz chęć do ponownego sięgnięcia po model w skali jeden do trzydziestu trzech.
Życzę Wam, abyście odnaleźli w sklejaniu modeli nie tylko radość, ale satysfakcję i lekkość bez narzucania sobie terminów czy uciążliwych postanowień, które powodują, że ciągle dokądś biegniecie, podczas gdy właśnie w tej pasji fajnie się czasem na chwilę zatrzymać. A teraz zostawiam Was z galerią ukończonego modelu. Pozdrawiam serdecznie. Ahoj, do następnego.